Pokazaliśmy dzisiaj pierwszy pokos. Najważniejszy proces technologiczny w produkcji pasz objętościowych. Najcenniejszy pokos o największej wartości energetycznej i największej ilości możliwej do zebrania. W okresie suszy i tej, która dotyka Polskę i ta, która była w ostatnich dwóch latach, pokazało, jak ważny to jest proces i jak warto zrobić to maszynami, które gwarantują to zrobić. Firma Korbanek pokazuje Wam pewien pomysł na zrobienie tego możliwie najlepiej, najszybciej, technologicznie, zgodnie z regułami sztuki, jaka jest potrzebna do zrobienia tego. Wpierw korzystaliśmy z kosiarki Sa-, e, samasz. Kosiarka zawieszona na ciągniku serii pięćset Global z ładowaczem czołowym i z chwytakiem do bel. Warto zwrócić uwagę na tą maszynę i obejrzeć tą jeszcze raz, po to, żeby Państwo mogli zobaczyć, co to jest za maszyna i jaką wartość wnosi w nasze gospodarstwo. Fenomenalny producent kosiarek samasz. Hydramet Giżycko i powtarzam, Arbos pięćdziesiąt jeden zero zero, sto dziesięć koni, napęd na przednie koła, mechaniczna skrzynia biegów, prosty, nieskomplikowany, gwarantujący satysfakcję z użytkowania. Nie wymaga specjalnych szkół, proste działanie i zapraszamy. Kolejna maszyna, która jest też bardzo często wykorzystywana, to był zestaw najpopularniejszy, mamy nadzieję, ten, który na Państwo czekali. Ciągnik Arbos trzydzieści siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć koni. Nowa propozycja, już dostępna. Zapraszamy do firmy, można tam z nami się umówić, jazda próbna, wybrać kompletację. Zapraszamy. Kolejna kwestia, Metaltech owijarka, prosta, nieskomplikowana, tania, budżetowa. Oszczędzamy pieniądze. Jest kryzys, różnie ludzie mówią, mogą być kolejne okresy suszy. Inwestujmy rozsądnie, wykorzystujmy środki unijne. Przedłużony, przypominam, okres użytkowania, jeżeli chodzi o składanie wniosków na, y, młodych rolników, to jest od trzeciego czerwca. sześćdziesiąt tysięcy, kolejne środki przesunięte na trzydziestego czerwca. To, co jest istotne, tak żeby dobierać maszyny, żeby wykonały swoje rzeczy. Kosiarka samasz kosi, gwarantuje nam zebranie ko-, optymalnego pokosu na optymalnej głęboko-, wysokości, tak żebyśmy mogli zebrać maksimum tego, co jest na polu do naszej dyspozycji. Trwałe, mocne urządzenie. Owijarka Metaltech. Proste, nieskomplikowane urządzenie. Owijamy folią. Folię akurat sklep kropka korbanek kropka p l. Tam jest pełna oferta tych folii. Mówiłem o nich. Warto to Sprawdzić, wejść na naszą stronę, pełna oferta. Tu pokazała na tym polu, że i owijarka, i folia sprawdziła się, wykonała swoją pracę i to jest bardzo istotne. Tak samo kosiarka też spełniła swoje oczekiwanie. Te ciągniki, nie można nic im zarzucić. Komfortowe, mówiłem o tym, przestronne kabiny, czytelne układy, łatwe korzystanie. Kolejna maszyna, to co była taka propozycja bardzo szczególna, można zrobić jak gdyby dwuwariantowo. Prasa Maschio Entry sto dwadzieścia, najbardziej popularna prasa, jeżeli chodzi o ofertę Maschio i naprawdę u nas też się cieszy ogromnym wzięciem. Ciągnik Arbos trzydzieści pięćdziesiąt pięć, wielokrotnie już żeśmy o nim mówili, mocny, bardzo dobrze dopasowany ciągnik, przedni napęd, kabina komfortowa z klimatyzacją. Cały zestaw też jest za darmo, sto pięćdziesiąt tysięcy. Pan, Państwo się śmieją, mogą sobie żartować, ale faktycznie trzeciego czerwca rusza program unijny dla młodych rolników, tych, którym chce się robić, nie narzekać. Naprawdę chcą podjąć rękawice, podnoszą te pieniądze z ziemi i proszę bardzo, jest zestaw, mogą świadczyć usługi, wykonają tą pracę fachowo. Widzieliście, jak prasa prasuje. Jest to równy, zbity naprawdę balot. Sprawdzaliśmy. Wygodny później do owijania. Kolejna rzecz, bardzo ciekawa, to co też mówiliśmy wcześniej, że jest ten program sześćdziesiąt tysięcy, można z niego skorzystać. Był do dwudziestego dziewiątego maja, my mamy informację, nie, nieprawda, przedłużyli. Agencja Restrukturyzacji Rolnictwa wraz z ministrem rolnictwa przedłużyli do trzydziestego czerwca. Możemy dalej sprawdzać i szukać rozwiązań takich, żebyście mogli z tego skorzystać. Stąd ten telefon. Dzwońcie, naprawdę, pieniądze leżą na ziemi, czyli ta prasa mieści się w programie. Można skorzystać. Prasa za darmo lub, jeżeli ktoś jest młodym rolnikiem, cały zestaw za darmo. Można sobie oczywiście żartować, co też opowiadamy w firmie Korbanek, ale to tak nie jest. To są pewne fakty, które trzeba oczywiście spełnić pewne kryteria i my służymy informacją, czy ktoś te kryteria spełnia i czy się kwalifikuje. Kierujemy ludzi tam, gdzie można to skutecznie załatwić. Chcieliśmy Państwu udowodnić pewną kwestię, która jest bardzo istotna. Ludzie sobie różne żarty robią, albo arbos, albo coś tam, albo to niedorobione, albo to chińskie. Nie, już teraz się nie śmiejmy. Volvo też jest przez Chińczyków produkowane i jakoś się rozwija i ludzie coraz chętniej wybierają ten samochód. Ten ciągnik trzydzieści pięćdziesiąt pięć, to my mówimy tutaj o ciągniku około pięćdziesięciu koni z racji przedniego napędu, skutecznej skrzyni biegów, która przenosi ten napęd na cztery koła.
Pokazaliśmy i udowodniliśmy, że prasę Entry, tą podstawową z belami sto dwadzieścia na sto dwadzieścia, podbieracz dwa metry, radzi sobie bez żadnego kłopotu. Spełnił nasze oczekiwania i mamy nadzieję, że stanie się waszą własnością z pieniędzy za darmo, które dostaniecie z Unii. Skorzystajcie. To nie jest ciągnik, który budzi wątpliwości. On zdał egzamin. To jest wartość, którą warto obejrzeć, sprawdzić jeszcze raz, zadzwonić i podpytać się, co jeszcze może ten ciągnik dla Was dobrego zrobić. A naprawdę jest co zaprezentować. Kolejny ciągnik dwadzieścia trzydzieści pięć. Prosta, nieskomplikowana konstrukcja, y, przekładnia mechaniczna, y, coś, co sprawdza się w użytkowaniu, jeżeli chodzi, tak jak już wcześniej mówiliśmy, trzydziestka, sześćdziesiątka. Tu mamy sześćdziesiątkę z prasą, tu mamy trzydziestkę. Jest tu zgrabiarka Samaszu, konstrukcyjnie najbardziej popularna, najprostsza, jeżeli chodzi o pewne rozwiązania konstrukcyjne w układzie tandemowym. My proponujemy, tak naprawdę dedykujemy do tego ciągnika zgrabiarkę Z trzysta pięćdziesiąt. Mówiłem o tym, warto tą ofertę sprawdzić. Dlaczego? Dlatego, że znowuż mówię, powtórzono jak gdyby sprowadzanie wniosków, one będą już do trzydziestego czerwca. Zyskujemy kolejne trzydzieści dni na wszystkie procedury agencyjne i nieagencyjne. Ze spokojem na pewno zdążymy. Zadzwońcie do nas, my Was pokierujemy tam, gdzie są wolne środki, gdzie są ludzie, którzy będą Wam mogli te dokumenty przetworzyć tak, byście skutecznie mogli skorzystać z tych pieniędzy. Warto na to zwrócić uwagę, bo to też było istotne. Daliśmy większą maszynę, cięższą. To jest mały ciągnik, to jest trzydziestka. To my możemy powiedzieć, no ale jak? Widzieliście w pracy. Fenomenalnie zbierała. Nie było problemów, nie było zasobu, nie było czarnego dymu z komina. To działało, zrobiło skutecznie ten zabieg, który też jest istotny, który trzeba zrobić. I na koniec y, ładowarka. To jest y, prawdziwy wół roboczy, to jest coś, co nam daje ogromną satysfakcję z korzystania z czegoś, co pozwoli nam y, w gospodarstwie wykonać całe mnóstwo prac. To jest bardzo ważne, żeby kupować narzędzia, które dają rozwiązane, realne. Mała mini ładowarka też się sprawdziła. Przeciągnęła przyczepę, yy, ma sześć metrów podnoszenia, dwa tysiące sześćset kilogramów udźwigu. Fenomenalne rozwiązania, boszowskie, dobry silnik, Yanmar, sprawdzony w wielu konstrukcjach. To nie jest może popularna nazwa, ale sprawdzona w wielu mniejszych silnikach, bardzo jak gdyby popularna, mocach silników bardzo popularna.
Parametry, powtarzałem, sześć metrów podnoszenia, ponad dwie tony udźwigu. Każde małe i średnie gospodarstwo naprawdę taką maszynę wykorzysta do wszystkich zabiegów. Zwarta konstrukcja, kompaktowa budowa nie oznacza braku komfortu. Widzieliście Państwo, ja całkiem kawał chłopa weszłem, nie miałem jakiegoś dyskomfortu, że jestem zamknięty albo mam klaustrofobię. Jestem człowiekiem, który skorzystał z tego, patrzył i jest wszystko czytelne. Tu na polu wykorzystaliśmy tą maszynę. Ona się sprawdziła. Wykorzystajmy ją bardziej w gospodarstwie, przy hodowli, czy przy jakimś magazynie, czy przy jakiejś hurtowni, którą mamy może, bo dodatkowo na czymś zarabiamy. Też programy unijne też obejmują tą maszynę. Warto się tym zainteresować. Naprawdę zapraszamy. Ten numer w w w kropka korbanek, linki, które udostępnimy dla Państwa po to, żeby wejść na stronę agencji, zobaczyć program sto pięćdziesiąt tysięcy dla młodych rolników od trzeciego czerwca i ten sześćdziesiąt tysięcy, co powtarzałem już wielokrotnie, albo ciągnik za darmo, albo nawet inne maszyny. Skorzystajcie. To jest coś, co jest dla Was i Wam jest to dane. Naprawdę praca na roli jest ciężka i trzeba być tego świadomym, że jeżeli cokolwiek może to poprawić, a jeszcze można skorzystać z pieniędzy unijnych, to należy to zrobić. w w w kropka korbanek kropka p l, ten numer telefonu. Naprawdę warto to zrobić.